P L N O G powstał w dwa tysiące ósmym roku. Już od sześciu lat tworzymy wspólnie historię. Na obecnej edycji mamy siedemset sześćdziesiąt osób i nie obyłoby się, gdyby nie, nie pomoc firmy Huawei. Mam ze sobą Piotrka z firmy Huawei, który aktywnie działa w promowaniu konferencji, a także e, ściąga tu ciekawe e, osoby na, na to wydarzenie. Chciałbym Ci zadać kilka pytań e, na temat P L N O G i na temat tego, czym się, e, czym się zajmujesz. Na P L N O G mówimy o, o rozwoju sieci, o przyszłości, o przyszłości sieci, e, co ma bezpośredni, bezpośredni związek z, z działalnością, działalnością Waszej firmy. Moje pytanie, jaki największy cel stawiacie sobie w ciągu roku do zrealizowania, a jaki cel stawiacie, się w ciągu, stawiacie sobie w ciągu dziesięciu najbliższych lat?
No, na najbliższy rok generalnie planujemy dosyć duży rozwój. W zeszłym roku urośliśmy około pięćdziesiąt procent w dosyć trudnych warunkach ekonomicznych w Polsce. Natomiast w tym roku plan jest taki, żeby wzrosnąć dwukrotnie, czyli dwa razy szybciej. No, żeby to było możliwe, to oczywiście e, będzie konieczne, że tak powiem, rozbudowanie e, liczby osób w firmie. Jeśli chodzi o e, technologię, e, jesteśmy coraz szerzej obecni u dosyć dużych klientów w Polsce. W zeszłym roku zamknęliśmy kilka ważnych projektów, między innymi w grupie P K P czy w grupie P K O B P. No i w tym roku chcielibyśmy takich większych projektów robić u dużych klientów więcej. Wprowadzamy parę ciekawych rozwiązań, więc mam nadzieję, że, że to jakby nam ułatwi zadanie, a z kolei klientom ułatwi trochę życie. Generalnie staramy się od naszych klientów przyjmować sugestie co do rozwoju. Wydaje mi się, że jesteśmy jedną z nielicznych firm, która rzeczywiście elastycznie działa w tym, w tym obszarze, czyli słuchamy, co jest potrzebne i staramy się to potem realizować, no, wdrażając nowe produkty i technologie.
Mhm. Zarówno Bank P K O, jak i P K P to, to nie są mali gracze, gracze na rynku, to są, to są duże firmy. Kogo można spotkać na P L N O G-u i, i co Wy jako, jako Huawei oczekujecie po takim, po takim spotkaniu?
No, na P L O G-u oczywiście spotykamy bardzo dużo e, dużych operatorów, którzy też są klientami Huawei'a. Spotykamy mniejszych i średnich i generalnie chyba to jest jakby większość e, ludzi, których można spotkać tutaj. Natomiast z roku na rok e, widzimy, że coraz więcej pojawia się też e, ludzi, inżynierów, administratorów spoza takiej branży typowo operatorskiej, tak?
Chociażby w trakcie tej edycji jest no, kilka banków, kilku przedstawicieli kilku banków, e, różnych jednostek samorządowych, e, szpitali, także no, w tej chwili jakby ta idea P L N O G troszeczkę się rozrasta. No i generalnie bardzo nam się to podoba, tak, bo sieć też jakby no, nie jest tylko e, no, używana przez operatorów, ale de facto przez bardzo wielu e, różnych klientów i no, też jakby technologie stosowane w sieciach operatorskich też coraz częściej się pojawiają w sieciach takich e, dla powiedzmy no, firm, przedsiębiorstw. Także wydaje mi się, że to jest jak najbardziej słuszny kierunek i to nas cieszy.
Mhm. Czy bierzesz udział w podobnych spotkaniach jak P L N O G, ale na arenie międzynarodowej?
E, no, przyznam szczerze, że ostatni rok nie. E, dwa, trzy lata temu byłem bardziej zaangażowany w pracę biura regionalnego Huawei i wtedy, wtedy e, na podobne spotkania e, się od czasu do czasu udawałem. Natomiast na ostatni rok to jest Polska, a tu P L N O G jest zdecydowanie największym takim niezależnym eventem dla, dla ludzi zainteresowanych sieciami. Także zdecydowanie zawsze tutaj jesteśmy.
Mhm. Teraz podpytam Cię troszkę może bardziej od strony technicznej, nie, nie, nie będę pytał dłużej o, o samego P L N O G. Jak widzicie rozwój sieci LAN w najbliższym czasie?
No tu wydaje mi się, że będzie bardzo duża zmiana. Tak, ostatnich e, kilka czy nawet dziesięć lat to był pewnego rodzaju zastój, natomiast w tej chwili widać bardzo duże zmiany na horyzoncie. E, wydaje się, że no przede wszystkim kwestia integracji sieci bezprzewodowych i przewodowych to jest kluczowa. No z uwagi na to, że po prostu urządzenia bezprzewodowe są już bardzo popularne e, i też no, pracownicy chcą wykorzystywać je jako, jako narzędzia też pracy. No, w związku z tym sieć bezprzewodowa, integracja jest siecią przewodową. Do tej pory były to zwykle niezależne sieci.
Mhm.
Na najbliższy czas my wprowadzamy teraz takie rozwiązanie sieci LAN następnej generacji, gdzie po prostu nie ma już rozróżnienia, czy użytkownik się podłącza po kabelku, czy bezprzewodowo. Jest to traktowane tak samo i tak samo to działa.
Mhm. E, jakie jest Wasze podejście do S D N w tym kontekście?
W ramach tego rozwiązania sieci LAN następnej generacji też wprowadziliśmy protokół OpenFlow i jego rozszerzenie, które mam nadzieję, że będzie za jakiś czas ustandaryzowane jako OpenFlow dwa zero. Mówię tu o technologii P O F, Protocol Oblivious Forwarding, czyli takim przesyłaniu pakietów niezależnym kompletnie od nieznajomości protokołów. Nasze, nasze switche dwanaście siedemset potrafią jakby być sterowane przez niezależny kontroler, kompletnie jakby nie mając pojęcia o protokołach działających w sieci, mogą routować przeróżne pakiety, blokować, przesyłać, no cokolwiek, zależnie od tego, co kontroler im powie. Także no, OpenFlow to jest jedno, natomiast mam e, nadzieję, że jakby pójdziemy tu troszkę dalej i po prostu kolejny protokół będzie jeszcze bardziej otwarty i będzie umożliwiał użytkownikom już dowolne sterowanie ruchem w sieci.
Mhm. Mhm. Ta edycja P L N O G to S D N, to bezpieczeństwo, dalsze, dalsze y, dyskusje na temat wdrażania I P v sześć i tak dalej. To, o czym mówiliśmy, czy mówimy, możemy, można sprawdzić na stronie P L N O G, czy też na, w, przeglądając nagrania na YouTubie. O czym chciałbyś, żeby była kolejna edycja? Jakie tematy uważasz z perspektywy najbliższego półrocza albo całego roku będą poruszane na kolejnym spotkaniu, które odbędzie się w Krakowie?
No, przez pół roku e, pewnie aż tak dużo się nie zmieni. E, wydaje się, że no, tematyka ta wokoło data center jest jakby bardzo istotna, bo wiele się mówi o cloudzie ciągle i będzie się mówić, więc kwestia budowania data center czy przez operatorów, czy przez właśnie użytkowników powiedzmy końcowych, no będzie jakby ważna i dla jednej, i dla drugiej strony, więc zdecydowanie jest to, jest to temat, e, wydaje mi się, interesujący dla wszystkich grup przybywających na P L N O G.
Mhm. Jeśli miałbyś krótko i zwięźle podsumować P L N O G, przypuśćmy w jednym zdaniu, co byś powiedział?
Największe w Polsce e, niezależne spotkanie ludzi technicznych, głównie zainteresowanych sieciami.
Mhm.
Zdecydowanie warte polecenia.
Chciałbym Ci podziękować za, za ten wywiad, podziękować firmie Huawei za zaango-, za zaangażowanie i za promocję, promocję P L N O G, gdyż robimy to, robimy to wspólnie. Jest to inicjatywa mocno niezależna, dlatego zależy nam na współpracy ze wszystkimi firmami. Dziękuję Ci za wywiad i do zobaczenia, mam nadzieję, na kolejnej edycji.
Dzięki.
Był z nami Piotr Głaska.
Jak najbardziej.
Zapraszamy do oglądania kolejnych wywiadów, które również w najbliższym czasie pojawią się na YouTubie. Dzięki.
Dzięki.